Hej, witajcie, jako że jest 18 marca, czas na nowy patch do Guild Warsa 2. Tym razem nie dodał on nic do Living Story, poza jedną tam małą rozmówką, która odbyła się w Dead End, oczywiście w Divinity Ridge, w tym takim barze, nie będę go pokazywał, to jest tylko rozmówka między NPC-kami, to jest wszystko. Dodano natomiast już achievementy do sezonu World vs World wiosennego 2014, który odbędzie się, zacznie właściwie 28 marca, więc od tego czasu będziecie mogli zaliczać te achievementy, wcześniej one wam nie spopotują z 28 marca. I co jest ważne, nie będę robił filmiku o tych achievementach, gdyż są one identyczne z sezonem pierwszym. U góry będziecie mieli link do sezonu pierwszego. Różnią się tylko właściwie te achievementy dwoma, które znajdują się w Edge of the Mist. To są te dwa nowe achievementy. Link do tych dwóch achievementów też wam dam powyżej. I to było na tyle, no bo co tutaj więcej mówić. Nic po prostu więcej nie trzeba. To są te same achievementy co w sezonie pierwszym, nic się nie zmienia, więc nie ma sensu robienia nowego filmiku. Dam wam link do mojego poprzedniego, który wyjaśnia wam dokładnie wszystkie te same, to jest kopiuj i wklej, te same achievementy macie cały czas u góry, więc naprawdę trzymajcie się, do zobaczenia przy następnym, może jakiś większy patch, który na pewno doda naszego ulubionego smoczka. Także na razie, see ya.